Dzisiejszy film jest dość nietypowy. Z cyklu unboxing. Najczęściej pokazywane są suplementy na takich filmach, aczkolwiek ja zamówiłem ostatnio coś zupełnie innego. Aczkolwiek, jak widzicie na dawce, Body Fast z Krakowa. Jest to sklep z suplementami. Mają bardzo fajne produkty i dobre ceny, a co najważniejsze, mają tanią wysyłkę, bo za dychę macie kuriera. Tak więc spoko. Tym bardziej dla mnie pozytyw wysyłany firmą kurierską Siódemka. No a ja pracuję w firmie kurierskiej Siódemka, więc po prostu odbieram sobie paczkę z pracy. Dobra, żeby nie przedłużać, otwieramy. Powiem wam, że pierwszy raz korzystam z usług tego sklepu. No jestem ciekawy, czy jest wszystko w porządku. Dobra. Pierwsze wrażenie pozytywne. Pełno gazet zabezpieczających. No i sprawdźmy, czy wszystko jest ok i co my tu mamy. No więc tak, pierwsza rzecz. Sosy Walden Farms, bo zamówiłem właśnie tego typu sosy. Dlaczego zamówiłem u nich? Sosy zamówiłem u nich z jednego prostego powodu. Z takiego powodu, że mają tańszą wysyłkę niż oficjalny przedstawiciel, a cena jest ta sama. Tak więc dychę mam taniej. A poza tym mają wszystkie rodzaje sosów, które mnie interesowały na tą chwilę. Tak więc, co my tu mamy? Dip czekoladowy, dżem brzoskwiniowy, kolejny dip czekoladowy i kolejny dżem brzoskwiniowy. Co my tu jeszcze mamy? A no jeszcze mamy drugie pudełeczko. Bardzo mi się podoba, że zostało to zapakowane w ten sposób. Uwierzcie mi, wiele paczek z racji miejsca mojej pracy widziałem i rzadko kiedy są one tak dobrze zapakowane jak ta paczka. Tak więc duży plus dla tej firmy. No i zobaczmy, czy wszystko jest ok.
Słuchajcie, no bardzo mądrze zapakowane, żeby nie było pustych przestrzeni. Zapchali wszystko jakimiś papierami, żeby to wszystko nie latało. Karteczka z Walden Farmsa. No i co my tu mamy? Dip karmelowy. Tego jestem bardzo ciekaw, nie próbowałem tego dipu, więc zdam wam relację później. Kolejna rzecz, która mnie bardzo interesuje. Sos Tysiąca Wysp. Podobno jest zajebisty, ale trzeba to sprawdzić samemu. Następnie syrop do naleśników. Syrop klonowy. Powiem wam, że on jest zajebisty, już go kiedyś próbowałem. Rewelacja. No i kolejna rzecz, której jeszcze nigdy nie próbowałem. Sos Cezar. Też z Walden Farmsa, jak widzicie. Też jestem bardzo ciekaw tego smaku. Jak już spróbuję, zdam wam relację. Dip czekoladowy jest bardzo dobry. Już go kiedyś spożywałem. Jeżeli lubicie czekoladę, oczywiście nie jest to smak normalnej czekolady, ale daje radę. Dżem brzoskwiniowy nie próbowałem. Próbowałem dżemu truskawkowego i malinowego. Oba są zajebiste. Tak więc podejrzewam, że ten też będzie dobry, z racji również na to, że na bodybuilding.com i na wszystkich portalach, gdzie się ludzie wypowiadają, właśnie ten dżem oraz jeszcze jabłkowy mają najlepsze recenzje. Karmelowy syrop wydaje mi się, że będzie zajebisty. Jutro go użyję do śniadania, zobaczycie do czego. Syrop do naleśników, no to już mówiłem. No i tych dwóch sosów jestem bardzo ciekawy. Sos Cezara i sos Tysiąca Wysp. Tak więc to było na tyle. Jak na ten film. W opisie macie link do tego sklepu. Polecam wam. Na tą chwilę mogę śmiało wam polecić ten sklep. Wszystko jak widzicie jak w najlepszym porządku. A weźcie pod uwagę, że to wszystko jest szklane, więc łatwo może się to potłuc, a się nie potłukło. Tak więc to by było na tyle jak na ten film. I zapraszam was do korzystania z produktów firmy Walden Farms oraz do korzystania z usług tego sklepu. Bo jak widzicie, wszystko jest jak w najlepszym porządku. A pragnę zauważyć, że zamówienie złożyłem wczoraj przed godziną 12, tak więc dotarło to wszystko do mnie w ciągu jednego dnia, nie ma najmniejszego problemu, wszystko jest jak w najlepszym porządku. Kontakt ze sprzedawcą też był udany, nie ma tutaj żadnej ściemy. Tak więc to by było na tyle na ten film i do zobaczenia, trzymajcie się.